Cześć, ja jestem Oscypek, a dzisiaj pokażę Wam to maleństwo. A to maleństwo to nic innego jak otwarty kolimator od firmy Firefield, który się nazywa Reflex X. Jego konstrukcja jest naprawdę mała, przez co nadaje się perfekcyjnie na wszelkiego rodzaju cekubówki, ale spokojnie, testowany był w lesie i perfekcyjnie dał radę. Wersja ta jest wyposażona również w zintegrowany laser, a to wszystko zasilane jest baterią, do której mamy bardzo łatwy dostęp, a obsługują ją wszystkie ładowarki, które są do tego typu baterii najczęściej stosowanych w latarkach. Kolimator ten ma dwa osobne włączniki. Jeden włącznik na boku obsługuje nam laser, a drugi środkowy z pięknym logo Firefield obsługuje nam kolimator. Żeby uruchomić go, wystarczy dłużej przycisnąć, więc wszystkie niepożądane włączenia i wyłączenia nie będą nam doskwierać. Na co możemy zwrócić uwagę, jest to wybór, jaki nam daje producent, jeśli chodzi o Red Dota. Mamy cztery podstawowe rodzaje. Pierwszy, który akurat tutaj mi się wyświetlił, jest to kółko z kropką. Kolejny jest to standardowy krzyż. Teraz mój ulubiony, czyli sam Red Dot oraz kółeczko z krzyżykiem, takie bardziej znane z kolimatorów EOT. Co do jeszcze tej regulacji, trzeba zaznaczyć, że działa bardzo tempo, wyraźnie. Idealnie wiemy, kiedy zmienia nam się krzyż i jest w tym idealnym środkowym położeniu, bo jednak ta zmiana to jest typowo zmiana mechaniczna, przez co przesuwają nam się kolejne rodzaje lasera, który jest wyświetlany. Więc dobrze wiedzieć, że mamy go ustawionego idealnie w osi tej, której sobie zamierzyliśmy celowanie. Pomaga nam w tym wyraźny klik. Do regulacji musimy użyć imbusa, który jest oczywiście zawsze w zestawie. I albo regulujemy góra-dół od góry, bądź regulujemy lewo-prawo z boku. Samo wykonanie tego kolimatora już sprawia przyjemność w samym dotyku nawet. Jest ciężki, mimo swoich małych gabarytów. Szkło bardzo fajnie się mieni na różne kolory, zależy z której strony popatrzymy i pod którym kątem, co już nam Przynajmniej takim fetyszystom kolorków na replikach jak mi sprawia przyjemność. Wszechobecne logo Firefields, czy to na przycisku włączania, czy tutaj na naświetlaczu, czyli albo laserze, zależy jak to zwie. No i oczywiście z boku cała pełna nazwa firmy też jest widoczna bardzo wyraźnie z jednej, jak i z drugiej strony. Do tego trzeba przyznać, że wszystkie przyciski, klikacze działają bardzo fajnie, bardzo przyjemnie. Nie możemy tutaj mówić o jakimś przypadkowym włączeniu. Z takich jeszcze ciekawostek pod spodem mamy indywidualny numer seryjny każdego kolimatora. Montaż kolimatora jest banalnie prosty. Luzujemy dwie śruby, które mamy na jednym z boków, akurat tutaj pod laserem. I nakładamy tam, gdzie nam pasuje. Oczywiście wcześniej musimy to sobie wyczuć. Wchodzi idealnie. I skręcamy śruby, które wcześniej poluzowaliśmy. Plusem tego kolimatora jest to, że idealnie prezentuje się na każdej replice. Dosłownie każdej, czy to jest M4, czy AK, jak wcześniej mogliście widzieć na zdjęciach, wygląda wybornie. Tak samo jest z działaniem. Każdy red dot daje się ustawić idealnie pod linię strzału. Akurat tutaj mam ustawionego na 50 metrów bezbłędnie. Jeśli chodzi o sam laser, no nie ma on regulacji. To jest może jego minus, ale jeśli chodzi o celowanie w sylwetkę człowieka na 40 metrów, to tak naprawdę jeśli red dotem celujemy w środek klatki piersiowej, to laser na tym kolimatorze delikatnie patrzy nam na prawo, co jest naturalnym, bo skierowany jest z prawej strony kolimatora. Wypadałoby podsumować to maleństwo. Ze swojej strony użytkownika tego kolimatora mogę Wam powiedzieć, że linia celowania, mimo niskiego montażu, jest idealna do C-Cuba, idealna do airsoftu. Jak wiemy, czasami musimy podnieść ten kolimator, ale w większości przypadków, żeby idealnie ta kulka nam się w tym kolimatorze czy lunecie mieściła, linia celowania najlepszej jak jest troszeczkę niżej, co daje nam oczywiście w możliwościach ten kolimator. Wykonanie solidny, twardy, replika mi spadła nieraz, była czochrana po krzakach, była czochrana po murkach i innych takich gruzowiskach. Jak widzicie, nic mu się nie stało. Nieraz już dostał kulką czy serią po szkle, które jest niezabezpieczone i biegam z nim niezabezpieczonym. Również nie zrobiło to na nim wrażenia. Co Jednym słowem można powiedzieć, że to nie jest byle zabawka, tylko profesjonalny kolimator. Chciałbym jeszcze zaznaczyć, że firma Firefields tak naprawdę dedykowana jest do ostrych odpowiedników naszych replik, więc jeśli chodzi o airsoft, to dla nich tylko dodatek i żadne wyzwanie. Czy ze szczerym sercem poleciłbym komukolwiek ten kolimator? Tak. Mimo zatrważającej liczby różnych produktów na naszym polskim rynku, warto zwrócić się do ekipy Firefields, zapoznać się z ich ofertą i być szczęśliwym posiadaczem jednej z tych sztuk. Dzięki, że dotrwaliście do końca, zapraszam do innych moich nagrań, a także do opisu, gdzie znajdziecie kody rabatowe u moich sponsorów. Cześć!